Nie ma chyba na całej ziemi dziecka, które nie lubiłoby baniek mydlanych. Te proste, a zarazem magiczne twory zapewniają dziecku, ale też dorosłym niezapomniane chwile. Nie inaczej było podczas Festiwalu Kreatywności w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. Spokojnie, delikatnie, krok po kroku uczestnicy magicznego bańkowego show zbliżali się do poznania prawdziwego świata baniek mydlanych. Najpierw wszyscy oglądali, później ganiali za bańkami, aby na końcu odkryć radość w swobodnej zabawie.
Ten występ składa się z wielu przeciwstawnych elementów. Mamy ciepło, mamy zimno, mamy czerwień, mamy, mamy chłodne kolory, mamy ogień, bańki. Kompilacja tych przeciwstawnych elementów właśnie powoduje to, że dzieciaki są w stanie przez moment się skoncentrować na przykład, zachować uwagę, ale potem oczywiście przechodzimy do tej zabawy i do tego, do tego co jest, co jest fajne, do, do jakiegoś ruchu. No i chyba tyle. Przede wszystkim my się fajnie rozumiemy z dzieciakami.
Spotkanie ze spektaklem Magicznych Baniek to gwarancja familijnej zabawy. Uczestnicy bańkowego show przenosili się w niezwykły, pełen fantazji i tajemnicy świat. Był to prawdziwy kosmos bańkowy, w którym grawitacja nie istnieje, a ulotne struktury baniek, które to naprzemiennie pękają, czy przenikają się lub tworzą sekwencje niezapomnianych wrażeń, działały na wyobraźnię.
Co wam się najbardziej podobało?
E, te bańki, wszystko tak było kolorowo, fajnie.
A tobie?
E, najbardziej mi się podobało, że ten magik do nas podchodził i mogliśmy dotykać tych baniek.
A powiedzcie, same lubicie się bawić bańkami?
Tak.
Tak.
I wam też wychodzą takie kompilacje baniek jak jemu, czy nie?
Nie.
Nie zawsze.
Myślicie, że to jest trudne zadanie, czy łatwe zrobić takie bańkowe show?
Niełatwe, bo trzeba to wszystko połączyć i mieć dużo gadżetów do tego.
A jak ty uważasz?
Trudno.
Co wam się najbardziej podobało na tym bańkowym show?
Jak pan puszczał ogień, to to było dla mnie najlepsze.
A dla ciebie?
Najbardziej e, występowanie na, scenie, na scenie dzieci i bańki.
A jak wy myślicie, czy to jest trudne, czy łatwe robić takie bańkowe show?
To no ja myślę, że to zależy, czy ktoś jest już nauczony. Jak ktoś na przykład nie jest nauczony, no to trudno zacząć, ale jak ktoś już umie, to łatwiej.
A jak ty uważasz?
No to, tak samo, bo jak ktoś nie jest nauczony, no to trudniej jest.
A wy umiecie robić bańki?
No tak normalnie tak, ale te inne to nie.
Wszystkie prezentowane podczas bańkowego show sztuczki i triki z całą pewnością mogły pretendować do osobnego talent show. Pewnie dlatego pokazy te cieszą się tak dużą popularnością wśród dzieci i dorosłych.
To przedstawienie grałem dla e, żłobkowiczów, e, dla oczywiście przedszkolaków, dla, przedszk- dla szkolniaków, e, dla licealistów, dla dorosłych w wieku od mam e, i tatusiów po babcie i, i dziadków, tak? Także domy seniora również. E, Naprawdę m, ba- bańki są w każdym z nas. Każdy ma w sobie małe dziecko i, i, no i to jest jakiś, jakiś powrót do tego, do tego świata dziecinnego i każdego, e, jak się nie spytam, to, to jednak fascynują.
Festiwal Kreatywności w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu i bańkowe show z całą pewnością na długo zostaną w pamięci dzieci, które uczestniczyły w magicznym świecie sztuczek i scenicznej zabawy.